Hej, tu Ushii, witam Was na moim kanale. Bardzo się cieszę, że znów mogę się z Wami spotkać w kolejnej edycji wiosennego YouTube Hopa. Jak zawsze mamy dla Was wiele pięknych inspiracji i ciekawych tutoriali. A dla osób, które będą chciały się z nami bawić i tworzyć, dzięki naszym fantastycznym sponsorom mamy też jak zawsze konkurs i mnóstwo super nagród do zgarnięcia. Mamy nadzieję, że dzięki temu znajdziecie w tym trudnym czasie chwilę wytchnienia i oderwania się od problemów. Zapraszam na tutorial. Przyznam się Wam, że przed każdą edycją YouTube Hopa mam duży dylemat, co Wam pokazać, bo zawsze spiszę sobie tyle różnych pomysłów, że potem mam duży problem, co z tego wybrać. Ale tym razem zdecydowałam, że postawię na coś naprawdę bardzo prostego i szybkiego do wykonania. Będzie to kartka wiosenna wielkanocna. Kiedy usłyszałam temat przewodni wianek, to oczywiście zaraz właśnie pomyślałam o kartce takiej z wiankiem. A jeśli chodzi o kartkę z wiankiem, no to pierwsze, co mi przyszło na myśl, to ta maska od Agaterii, która jest prześliczna. Mam ją od bardzo dawna i bardzo ją lubię i bardzo ją Wam polecam. Taki uroczy wianeczek, który możemy wykorzystać na mnóstwo sposobów i dziś chciałam Wam pokazać jeden z nich, być może taki, którego jeszcze nie znacie i nie stosujecie. Oczywiście będzie mi potrzebna baza, no i tutaj mam jeszcze dwie takie, dwa panele takie na spód i ten będzie wierzchni, na którym będę właśnie używać tej maski. Jest on dokładnie w zasadzie tej samej wielkości co szablon. I żeby ułatwić sobie pracę, przymocuję go do od tyłu taśmą washi. W ten sposób zrobiła mi się taka książeczka, więc mogę kilkukrotnie otwierać i zamykać i wiem, że nic mi się nie przesunie. Poza tym będę potrzebować tuszu jakiegoś do koloru, do wytuszowania oczywiście przez tą maskę, no i jakiegoś narzędzia do tuszowania, albo takie szczoteczki, albo blenderka. Później przyda mi się jeszcze jakieś, jakiś okrągły wykrojnik na środek. Tutaj albo taki dwuwarstwowy, albo być prawdopodobnie użyję takiego pojedynczego tylko, na którym umieszczę napis oczywiście.
Poza tym będę używać tych wykrojników od Nelly's Choice. To jest cały taki zestaw różnych króliczków. Chyba na dwóch wariantach ten zestaw występuje. Mamy tutaj, ich jest w tym zestawie dużo więcej. Ja będę akurat z tych korzystać. Naprawdę Wam polecam, bo jest niedrogi ten zestaw, a mamy tutaj bardzo dużo różnych opcji. Naprawdę ładne te króliczki są, zajączki. Dostaniecie go oczywiście w Zielonych Kotach. Poza tym przydadzą mi się jakieś małe wykrojniki jajeczek. Te moje są od Sizzixa, ale możecie też taki sam zestaw dostać od Rosie Owl i jeszcze paru innych firm. Być może użyję też tych gałązek, tych bazi od Marianne Design, ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy. I to w zasadzie wszystko. No jeszcze przyda mi się coś, czym będę, będziemy kolorować te mm, jajeczka oraz zajączki. A ja użyję wodnych markerów, ale równie dobrze mogą to być akwarele, kredki, markery alkoholowe, co wolicie. Jeśli użyjecie mediów wodnych, no to oczywiście jakiś jeszcze pędzelek i naczynko z wodą. I to w zasadzie wszystko, co będzie nam potrzebne. Poza oczywiście klejem, pianką dystansową i tak dalej, możemy brać się do pracy. Zamierzam oczywiście wytuszować przez maskę ten wianek. Zanim to jednak zrobię, troszkę go jeszcze urozmaicę. Za pomocą triku, który już kiedyś tutaj Wam na kanale Wam pokazywałam, ale nie wiem, czy go znacie i go pamiętacie. Otóż przy użyciu tego szablonu będę też wytłaczać. Jak najbardziej możemy to zrobić. Efekt jest trochę podobny jak przy folderach do embossingu. Jeżeli nie macie zbyt dużo folderów, a macie sporo masek i jeszcze nie znacie tej techniki, to bardzo Wam polecam, bo naprawdę można uzyskać piękne efekty i wykorzystać jeszcze w nowy, ciekawy sposób przydacie, przyda się, które już posiadacie. Jak to robimy? Przyłożyłam sobie, tutaj jak wcześniej Wam pokazywałam tą taśmą, przylepiłam sobie do maski. Leciutko warto spryskać sam panel wodą, bo wtedy papier jest nieco elast- bardziej elastyczny i te wytłoczenia będą głębsze. I przy użyciu takiej silikonowej maty wytłaczamy w maszynce. Ja mam akurat maszynkę Platinum, więc u mnie jest troszeczkę inny układ kanapki niż w Big Shocie, czy w Pressbossie, czy w jakich maszynkach tam, na jakich maszynkach pracujecie, więc nie będę Wam pokazywać samego wytłaczania, ale na pewno w instrukcji od maszynki znajdziecie taką możliwość, jak konkretnie kanapka ma u Was wyglądać. Jeśli nie, no to na YouTubie też na pewno znajdziecie podpowiedzi, jak w przypadku Waszej maszynki układać kanapkę właśnie przy wytłaczaniu szablonami. U mnie to wygląda tak, że kładę Na płycie tej dużej, grubej kładę maskę, potem kładę papier, na to kładę taką właśnie matę i taką specjalną płytkę do wytłaczania. Ale pewnie w każdej maszynce jest troszeczkę inaczej, więc musicie sprawdzić, jak to będzie właśnie u Was wyglądało. Zatem delikatnie sobie z większej odległości spryskujemy ten papier, tylko leciutko, tak żeby był delikatnie bardzo wilgotny i przepuszczamy przez maszynkę. No i po przepuszczeniu przez maszynkę wygląda to tak. Sami chyba przyznacie, że efekt jest naprawdę przyjemny i warto w ten sposób wykorzystywać też swoje szablony i maski. Teraz oczywiście wytuszuję sobie ten wianek. Tuszować oczywiście możecie czym wolicie, czy takim blenderem, czy szczoteczką. Ja lubię, lubię obydwa te narzędzia i obu ich nadal używam. Blender moim zdaniem pozwala uzyskiwać nieco ciemniejsze te tuszowania, natomiast szczoteczka pozwala tak tuszować bez e, ostrych brzegów. E, Poza tym przy e, maskach wydaje mi się, że dokładnie dociera w różne miejsca i pozwala, zwłaszcza przy takich drobnych wzorach, na dokładniejsze tuszowanie. Dzięki temu, że mam ten, tą taśmę, to nic mi się nie przesunęło i tuszuję oczywiście dokładnie po samym wianku. To możecie tutaj o zobaczyć. Jak widzicie, teraz też mam taki przestrzenny wianeczek. Teraz go jeszcze delikatnie rozmyję, żeby to nie było tylko takie zupełnie białe tło, tylko właśnie tak troszeczkę, żeby było delikatniejsze. Oczywiście tym, co tutaj się dzieje na środku, się nie przejmuję, bo to będzie zupełnie zasłonięte przez mm, później ten panel z napisem.
Dlatego zaczynam właśnie od środka i delikatnie ku brzegowi, żeby zrobić takie stopniowanie. Najciemniej tu blisko właśnie tego panelu będzie, a im dalej od środka, tym jaśniej i delikatniej. I mój wianeczek jest już gotowy. Dzięki temu, że podtuszowałam jeszcze tutaj wokół, mogę troszeczkę jeszcze jakichś chlapań ewentualnie drobnych dodać. Będą widoczne, bo oczywiście na białym całkowicie tle byłyby zupełnie niewidoczne. Gotowe, mogę zająć się teraz zmontowaniem bazy i przystąpić do ozdabiania kartki. I tu już są wszystkie elementy mojej bazy gotowe. Ten panel zielony to jest po prostu biały karton wytuszowany tym samym odcieniem tuszu, dzięki czemu idealnie się zgrywa kolorystycznie z moim wiankiem. Warstwę kraft podkleiłam pianką dystansową, natomiast pozostałe prawdopodobnie skleję już na płasko. I mogę przystąpić do ozdabiania. A do tego ozdabiania zamierzam wykorzystać zajączki z tych wykrojników, które Wam wcześniej pokazywałam, które będę kolorować. Oczywiście, tak jak przy każdym swoim kolorowaniu, przypominam, że równie dobrze możecie skorzystać tutaj z die-cutów, z elementów do wycinania z dowolnej wiosennej kolekcji, których jest naprawdę spory wybór, więc bez problemu sobie jakieś takie zajączki czy jajeczka znajdziecie. Ale mam nadzieję, że jednak spróbujecie razem ze mną pokolorować, bo chcę Wam pokazać, że to jest naprawdę bardzo szybkie, proste i przyjemne. Ja użyję markera wodnego. Równie dobrze możecie użyć, jak mówiłam, markerów alkoholowych, akwareli, kredek, co tylko chcecie. Zajączka koloruję w ten sposób, że zaznaczam mu te elementy takie, które będzie najciemniejsze, czyli brzeg nóżki jednej, drugiej, tu troszkę na podgardlu, uszy, to tylnie będzie oczywiście ciemniejsze, to z przodu tylko lekko zaznaczone, no i troszkę na pyszczku. I szybciutko rozmywam. Raczej od, zaczynam od najjaśniejszych elementów, a potem przesuwam się ku tym ciemniejszym. Dzięki temu zostają mi takie lekkie zarysy. Nie chodzi tutaj też oczywiście o żadne jakieś takie odwzorowywanie fotograficzne, tylko tak, takie proste, szybkie, akwarelowe malowanie.
Idę od najjaśniejszego miejsca ku najciemniejszemu, dzięki temu ładny taki mam cień. Jeszcze potem można dodać odrobinkę gdzieniegdzie, wzmocnić tak, żeby było widać ogólne tutaj zarysy tych jego nóżek. I to w zasadzie wszystko. Oczywiście tu jeszcze możemy kitkę mu trochę pokolorować. Dokładnie robię tak samo z tymi wszystkimi pozostałymi królikami. Też tutaj mocniej w okolicach zadu. Tutaj noga, tylnia noga ciemniejsza jedna. Tutaj tak samo jedna nóżka, druga łapka przednia. Trochę przy łebku. Jedno ucho, drugie ucho. Tam mi się trochę za dużo pokolorowało. Ale to nie szkodzi, zaraz rozmyjemy. Najpierw leciutko tylko brzuszek i przeciągam kolor tutaj w stronę najciemniejszego elementu, czyli grzbietu. Ponieważ te króliczki są małe, więc nie musimy być super precyzyjni. Zwłaszcza, że będzie ich na kartce kilka, więc bardziej chodzi po prostu takie lekkie tylko cieniowanie. Nie ma, nie trzeba absolutnie być tu jakimś super precyzyjnym. Gotowe. No i tak ozdabiam każdego króliczka. Tego też tutaj na grzbiecie najciemniej. Tutaj zaznaczam mu nóżkę, tylnią łapkę, znaczy się tu troszeczkę tą przednią. Jedno ucho, drugie ucho.
I tak samo rozprowadzam. Tu na brzuszku jest jaśniutko, ale tutaj w stronę grzbietu już ciemnieje. Tak samo łapki, tylko żeby zaznaczyć zarysy ogólne tej postaci i nic więcej. Myślę, że właśnie takimi czy akwarelkami, czy mazakami wodnymi jest to najszybsze do zrobienia, ale oczywiście można użyć tutaj dowolnego medium, które właśnie Wam pasuje, którego lubicie, które lubicie najbardziej. No i w ten sposób szybko sobie tutaj tworzę taką całą gromadkę królików. Oczywiście równie dobrze, jeśli nie macie ochoty kolorować, to można też użyć po prostu takich wyciętych z papieru kraft. No ale myślę, że te się troszkę ciekawiej prezentują niż takie kraftowe. Ale to oczywiście też zależy od stylu pracy. Tak samo robię z tymi jajkami. Z jednej strony robię, nakładam więcej koloru, z drugiej strony troszkę mniej, tak żeby tutaj nie całkiem z boku, ale tak e, powiedzmy od góry było wyraźnie jaśniejsze po rozprowadzeniu farby. Najpierw tą jaśniejszą stronę, a potem w dół, tak żeby to jajko po prostu w jednym miejscu było wyraźnie jaśniejsze, a z drugiej strony ciemniejsze. Tutaj z kolei akwarelką nakładam sobie tylko kolor z jednej strony mocniejszy, a z drugiej już bardzo delikatny. I tak maluję wszystkie elementy i będę je mogła zaraz przyklejać.
I wszystkie elementy są już pokolorowane, wystarczy je teraz tylko poprzyklejać. A przyklejać je będę na taśmie piankowej, tak żeby było troszeczkę bardziej przestrzennie. Oczywiście ten element też będzie na taśmie piankowej, tylko jeszcze dodam napis jakiś świąteczny. W zasadzie będzie gotowe. Jeszcze tak się zastanawiam, że prawdopodobnie na narożnikach dołożę jeszcze takie te bazie z wykrojnika od Marianne Design, które Wam wcześniej pokazywałam, z takim jajkiem, ale to jeszcze zobaczę na sam koniec, czy te elementy w narożnikach dodam. Um, zajączkom jeszcze domalowałam za pomocą markera a, czarne kropki jako oczy i jeszcze takie kropeczki postawiłam um, białym żelopisem. To w zasadzie wszystko, nic więcej tutaj nie robiłam. I taka prosta kartka świąteczna gotowa. Za chwilę pokażę Wam już skończoną pracę. No i po ostatnich szlifach moja kartka wygląda tak. Jak widzicie, bazie ostatecznie zdecydowałam się wpleść w wianek między jajeczka i zajączki. Dodałam też niewielką ozdobę do tego centralnego elementu z napisem. Przyznam, że jestem naprawdę zadowolona z tej kartki, dlatego mam nadzieję, że skorzystacie z mojego tutorialu. Jeśli tak, to oczywiście koniecznie podzielcie się ze mną efektami swojej pracy. Wrzucajcie zdjęcia na Instagrama, Facebooka i inne social media i oznaczajcie mnie, żebym mogła je zobaczyć. Oczywiście wrzućcie też te zdjęcia na fanpage Hoplandii, bo pamiętajcie, że trwa tam konkurs z naprawdę fantastycznymi nagrodami. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, też bardzo serdecznie Was do tego zachęcam. I do zobaczenia w niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!